Cześć drogi widzu. Dzisiaj zrobimy sobie eksperyment. Eksperyment dotyczący wyspy, ale nie wyspy pierwszej, tylko wyspy drugiej. Zobaczymy, ile mnie wyjdzie koszt kupienia wyspy całkowicie na maksymalny poziom oraz zobaczymy, ile czasu będę musiał robić tam jakieś uprawy, żeby ta wyspa mi się zwróciła. Po pierwsze, zwróćmy sobie uwagę, że jeśli byśmy chcieli zrobić alt, postać alta, musielibyśmy zapłacić 28 milionów 700 tysięcy za premium, żeby ta postać mogła nam zacząć robić drugą wyspę, która by była dużo taniej. Dzisiaj sobie to zweryfikujemy, ile nas wyjdzie rozbudowanie wyspy. Druga kwestia, wyjaśnię Wam, dlaczego jestem w Lymhurście i czemu wybieram jako to drugie miasto. Oraz dodatkowo przez cały sezon poprzedni nie odbierałem nagród za dziennik. Bo jakoś mnie tam to nie interesowało, to w międzyczasie, jak będziemy tam czekać na rozbudowanie wyspy, będziemy sobie sprawdzać, co przez cały sezon poprzedni, ile kasy jeszcze i expa zdobyliśmy z dziennika, tak? No dobra, to przechodząc od razu do pierwszego może, dlaczego miasto Lymhurst? Już Wam pokazuję. Będziemy próbować zarobić kasę i postanowiłem, że będziemy to robić na marchewkach. I każde miasto ma dodatkowe premie do wydajności hodowli. Jak naciśniecie sobie dane miasto, w którym jesteście i rozwiniecie sobie, naciskam N, pojawia mi się to miasto, w którym jestem, naciskam sobie, rozwijam tu, to widzimy premia do wydajności hodowli. I ja będę skupiał się na marchewkach. Zobaczymy, ile na marchewkach zarobię. I ja nie będę, jak już będzie koniec tak jakby tego testu, nie będę tego sprawdzał w Lymhurst marchewki, tylko sprawdzę sobie w najdroższym markecie gdzieś, w sensie najdroższym markecie, najdroższą cenę, w którym mieście jest marchewka i tam zrobimy transport. Również sobie doliczymy ten czas przewozu i jaki będzie finalny z tego dochód. No dobra, to przejdźmy może do pierwszego poziomu wyspy, którą zaczniemy sobie rozbudować. Kosztuje nas milion. Więc już za pierwszy poziom ciach poszedł milion na kupienie pierwszego poziomu. Ja będę w międzyczasie przeskakiwał sobie do Excela, wy go teraz tutaj widzicie. Pierwszy poziom wyspy Bańka. Wpisujemy sobie ją. Tu możemy sobie, żeby było w złotówkach, wiadomo, że to jest silver, ale o, ładnie to wygląda. Dobra, mamy milion. Wracamy do naszej gry tutaj i chcielibyśmy rozszerzyć na drugi poziom. Bach, rozszerzamy na drugi poziom. Wydaliśmy 2,5 miliona. Przeskakujemy sobie z powrotem na koszt wyspy. Wpisujemy sobie 2,5 miliona. No dobra, to wracamy sobie do gry. Rozbudowujemy na kolejny poziom 4 bańki. No tylko, że teraz zajmuje to około 2 minut. Tak jak wcześniej mówiłem, w międzyczasie teraz będziemy sobie po prostu otwierać ten dziennik. Jest to fajny eksperyment, ponieważ pewnie większość z Was, tak mi się wydaje, że większość z Was zastanawiała się nad tym, ile finalnie kosztuje rozbudowanie takiej wyspy.
I kiedy nam się to zwróci, tak? Bo musimy jakiś kapitał zainwestować na start i w jakim czasie będzie nam to się zwracało. Ja będę codziennie monitorował to. Drugi film z tego wyjdzie, no bo to oczywiście nie jestem w stanie od razu Wam to w jednym filmie, tylko teraz Wam wrzucę ten jeden film, a drugi film będzie przykładowo po miesiącu czasu, podsumowując, ile dziennie mi schodziło na dbanie o tą wyspę i ile z tej wyspy wynosiłem codziennie tych marchewek, tak? I ile musiałem zainwestować codziennie na przykładowo na sadzonki, tak? Do marchewek. I to, co jest ważne, ja nie będę wykorzystywał skupienia do tych marchewek, ponieważ ja skupienie wykorzystuję do craftu, więc ja nie będę wykorzystywał, więc będę musiał codziennie kupować te nasiona marchew i zobaczymy, ile tego będę musiał kupować i finalnie, czy nam się w ogóle to będzie opłacało bez skupienia robienie, tak? Dobra. Mogę już kupić kolejny poziom? Jak sobie tutaj w międzyczasie rozmawiałem? Nie, nie mogę. No dobra, to przejdźmy sobie może do dziennika. Podsumowanie, jak kogoś interesuje, jak moje wygląda, to moje podsumowanie tak wygląda. Ja się w ogóle nie skupiam na tym dzienniku, nie fokusuję się na niego, nie chce mi się za bardzo czytać, co tam jest do roboty i tak dalej. Dobra, odbierzmy sobie może, nie wiem, jakąś daną ilość, zobaczmy sobie, dojdźmy do 200, żeby zostało. No dobra, mamy pierwsze nagrody i dobra. Pierwsze nagrody pokazuje mi 5 milionów 900, które pierwsze nagrody. Już mamy 26 worków odebranych po 200 tysięcy. Dwa worki po 50 tysięcy, po 20, przepraszam, to są po 20, te są po 50 tysięcy i tych mamy sztuk 3. No i mamy trochę, a jeszcze mam tu, przepraszam, worki po 100 tysięcy, 5 sztuk, czyli trochę tych worków się uzbierało. Książek z sławą nam wypadło nawet sporo, bo mamy tak, dobra, ustawmy sobie w taki sposób. Mamy 3 książki po 200 tysięcy, 4 książki po 100, 3 po 50, 2 po 20 i 1 po 10. No tutaj mamy tokeny, które możemy wymienić sobie na dane skiny. Oczywiście można ich zbierać daną ilość. Ja uważam, że najfajniejszy, jak ma się 1600 tokenów, to uważam, że Fenek jest przefajnym skinem. Naprawdę uważam, że jest rewelacyjnym skinem. Mi się bardzo podoba. I warto sobie zbierać te tokeny właśnie, żeby odblokować sobie takiego Fenka. No dobra. No lodowy posąg, no to niestety 1300 i jakaś tam mapka to żadna rewelacja. Dobra, czy możemy sobie rozszerzyć wyspkę? Tak, możemy rozszerzyć wyspę. Przeskakujemy, wpisujemy 4 bańki poszło. 4 banieczki poszły, jeszcze jedno 0. Już mamy, zobaczcie, jakie Jakie koszty tutaj już nam się pojawiają? Możemy sobie przykładowo suma, tu będą koszty. Możemy sobie już wstępnie dać tutaj tą sumę. Już wydaliśmy 7,5 miliona. Na trzeci poziom wydaliśmy 7,5 miliona. Czwarty poziom, zobaczcie, że 5 baniek już będziemy musieli zapłacić. 5 banieczek za piąty poziom. A, jest 6 poziomów, to... A, nie przeskoczyłem, mam widzicie cały czas Excela. Dobra, musimy sobie wstaw. Nie tak. Wstaw, zróbmy sobie tutaj szósty poziom. Dobra. I do C8. Dobra. Wypełnij serią. Dobra. To 31 dni. Zrobimy, miałem 30 dni wstępnie. No oczywiście, jeśli już będę widział, że się zwróciło po 27 dniach, po 25, to oczywiście wcześniej to skrócę i będziemy mieć tak naprawdę podsumowanie, kiedy nam się zwróciło. Dobra, jeszcze sobie tutaj weźmiemy. I cena marchewki, czyli przychód, będziemy mieć to razy to i będzie nam się tutaj od razu podstawiało. O cenę marchewki to ja tu wpiszę dopiero tego 31 dnia, bądź z danego dnia, kiedy skończę tutaj robić to wyzwanie, wyzwanie to może za bardzo powiedziane, to sprawdzenie tego, to wtedy sobie wpiszemy cenę marchewki z danego dnia, bo wtedy tak jakbyśmy je sprzedawali i ile wtedy zarobimy tak naprawdę. Dobra. Przeskoczmy sobie do gry, bo to nas bardziej będzie interesowało. Rozszerzmy sobie, nie możemy rozszerzyć. No dobra, odbierzmy sobie w takim razie może kolejnych, nie wiem. O kurczaki, nacisnąłem odbierz wszystko. No to odbierz wszystko i patrzcie na to. Mamy odebrane wszystko. Mogę sobie, czy na pewno chcesz użyć? Tak, użyjmy jakiegoś tam skina. I patrzcie na to. 18 milionów 700. 18 milionów 700 uzbierałem z samego dziennika. 78 worków po 200 tysięcy. 12 worków po 50 tysięcy. 17 worków po 100 koła. 6 worków po 20 tysięcy. No powiem wam, że jestem zaskoczony. O, to jeszcze jest woreczek. Że jaką ogromną ilość worków mi wypadło. Ale zobaczcie na to, na kolejną sprawę. Wypadły mi książki Tomisk.
nauki, która na przykład tutaj po 20 punktów nauki daje, tu po 10 i mamy 20 sztuk i tu mamy po 5 punktów. Wypadł nam jedna miksturka, która da 20 tysięcy skupienia. Bardzo fajna mikstura dla osób, które krawcą. Naprawdę bardzo polecam rozsądnie wykorzystywać te mikstury, nie wykorzystywać ich na hop siup.
Island, affordable, customizable, safe.
A my już sprawdzimy, czy w międzyczasie już możemy za 5 baniek zainwestować w wyspę.
The best use of your money.
Ale ból, ale ból. 5 baniek poszło. Oczywiście przeskakujemy sobie tutaj. Co tu mi się stało? O, dobra. 5 baniek poszło. I już patrzcie, już 12,5 miliona. 12,5 miliona jesteśmy w plecy na start. Już to boli. 12,5 miliona. No dobra. Podsumowując dalej nasz dziennik.
Remember, is tax deductible.
Patrzcie na to. Mamy 11 tomisk zrozumienia po dwie bańki. Mamy 12 tomowisk po 100, 22 tomowiska po 50 sztuk, 18 po 20. Dobra, może przeskoczymy sobie do Excela, przeliczymy sobie to na szybkości. Dobra, to sobie zrobimy tak. T8, T7, T6, T5, T4. Dobra, ile tego mieliśmy sztuk? 11, 12, 22, 18 i 10. Dobra, to tu było 200 tysięcy, to jest 100 tysięcy. Tu mamy 50 tysięcy, 20 tysięcy oraz 10 tysięcy. To są nasze książki. Dobra, teraz szybko robimy tak. 11 razy to, tu mamy całą ilość w dół. Tu 10, dobra. Tu będzie suma. I teraz zrobimy sobie sumę tych książek. To patrzcie, ile punktów nauki nam wpadnie. Punktów nauki nam wpadnie raz, dwa, trzy, cztery, 6, 0. Dobra. Prawie 5 milionów punktów nauki nam wpadło z dziennika. 5 baniek. To jest bardzo dużo. 5 milionów punktów nauki. Bardzo fajnie. Fajnie, bo się przyda, bo jakieś bronie, które nie chce nam się expić, bo są ciężkie do ekspienia, zawsze możemy właśnie takimi książeczkami sobie wbijać. Nie wykorzystujcie tego do broni, którymi na co dzień ekspicie, taka moja rada, tylko lepiej to wykorzystywać na poczet
Ready. Living large.
następnej tak jakby broni, którą na przykład, nie wiem, karwasze się beznadziejnie expi według mnie, to ja wolę sobie karwasze wbijać właśnie takimi książkami. Dobra. Wydaliśmy 6 milionów, tak? 6 baniek, to już w takim razie 6 banieczek sobie tutaj wpisujemy.
I już mamy 18,5 miliona kosztów. Tyle mnie wyspa już wynosi w Lymhurście. 18,5 miliona kosztów. To możemy usunąć, bo do niczego nam nie jest potrzebne. Wróćmy sobie do naszego tutaj podsumowania.
By now I'll even throw a
Punktów nauki, no to i tu mamy tak, 15, 3 po 5 to jest 15 punktów, 9 po 20 to jest 180 i tutaj 200, czyli 380 plus 15, 395 punktów nauki. Bardzo fajnie, ja to sobie zużywam, bo to nic nam się nie traci, to po prostu nam wpada do naszego tak jakby skarbca, że możemy wykorzystać w każdym dowolnym momencie, kiedy potrzebujemy. Ja oczywiście zachęcam do wbijania specek na zbieractwie, żeby nie wykorzystywać tego na zwykłe bronie, tylko do zbieractwa. Oczywiście zrobicie jak uważacie, ale taka moja mała refleksja. O, patrzcie, mamy jeszcze książki 29 sztuk po 5000, czyli można powiedzieć, że 145 tysięcy punktów więcej, czyli tam 5 milionów 100 z kawałkiem, tak? Fajnie, fajnie. Książki do zbieractwa, zobaczcie, możecie sobie zbieractwo pomóc robić, bądź specki możecie sobie tym powbijać, jeśli poużywacie tych książek, to też jest fajne rozwiązanie. No dobra. I to, co dla mnie jest bardzo istotne, to właśnie zobaczcie, ile tych dostaliśmy potek z punktami skupienia. To jest rewelacja. No ja jestem w niebo wzięty. Tu mamy tak, 20 tysięcy, bo jest 4 sztuki po 5 tysięcy. Tu mamy 1,5 tysiąca, tu mamy 10 tysięcy, 7 razy 2 to jest 14, 1 20 i niebieskie po ile były? Po 1000 i tu 4000, bardzo fajnie. Naprawdę dużo skupienia, można się bawić i fajnie kaskę na tym trzepać. Czy już możemy ostatni poziom? Czy już możemy ostatni poziom, moi drodzy?
Put your money offshore.
I mamy wyspę stworzoną na ostatnim poziomie. Jest szósty poziom wyspy stworzony. Przeskoczymy sobie do Excela, wpisujemy 8,5 miliona. Dobra, to skasujmy. 8,5 miliona. 27 milionów. Tyle nas kosztuje wyspa. Czyli teraz, jeśli byśmy chcieli stworzyć sobie postać Alta i żeby on nam zrobił wyspę, to już musielibyśmy zapłacić 28 milionów 800 za premium, czyli tu już wychodzi nam taniej, ale wiem, że takim plusem zrobienia Alta jest taka, żebyśmy mieli skupienie codziennie te 10 tysięcy, które moglibyśmy wykorzystywać na podlewanie przez ten miesiąc czasu, bo przez miesiąc czasu byśmy dostawali i moglibyśmy uzbierać sobie na wierzchowca, czyli przykładowo w lutym, jak będzie kolejny wierzchowiec, moglibyśmy sobie uzbierać na wierzchowca z lutego, którego moglibyśmy sprzedać, plus oczywiście to, co by nam wypadło ze skrzynek, nie to, co ja naciskam, plus to, co by nam wypadło tutaj ze skrzynek, oczywiście również moglibyśmy to przemienić na pieniądze, które by nam zrekompensowały to, że musieliśmy kupić to premium.
Your island, your rules.
Ale nie każdy chce się bawić tego alta, ludzie chcą mieć jakby na swojej postaci tą wyspę, więc my mamy tą wyspę. Dobra, teraz kolejnym kosztem tej wyspy Jest to, że musimy wybudować farmę.
Your island.
Farma kosztuje 15 desek i 15 kamienia oczesanego. Dobra, ja już sobie łyknę kaskę, którą mamy. 15 milionów 600, jak pięknie. 600 tysięcy. 120 tysięcy. 1 700 000. 10 koła, ale pięknie, ale pięknie. Dobra. O kurde, nie przeskoczyłem wam na ten. Mówiłem to wszystko, jak wy oglądacie Excela. To ja jestem po prostu dobry. O, dobra. Łykałem teraz po prostu worki, tak? Wcześniej gadałem po prostu o premium, które pokazałem. Nic więcej tam nie było takiego, co pokazywałem. Dobra. Pokażę wam, że farmę. Tu farmę. Mamy 15 desek, 15 kamienia. I teraz tak. Jeszcze wskoczymy sobie na wyspę. I tak, 15 kamienia, 15 desek. Od razu sobie przeliczymy, ile tego musimy kupić, żeby zbudować na każdą ilość. I mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, na 3, na 3. Odwiedźmy sobie to. Odwiedźmy sobie to. Będzie łatwiej to sprawdzić. Odwiedź wyspy osobiste w trzech różnych. No dobra. I teraz naciskając H, ci co nie wiedzą, możemy sobie po prostu tą farmę tutaj ustawić. I będziemy musieli ją tu nam stworzyć. No dobra, przeskoczmy sobie na chwilę na Excel. Farmy. Dobra, 16 farm. Bale 15, kamień 15. I teraz tak, potrzebujemy, to inaczej zrobimy tu 15 razy bach. I teraz 15 razy to ciach, 240. I teraz koszt dzienny, tu mamy taką tabelkę i to będą nasze tak naprawdę te nasiona. I teraz tak, potrzebujemy, każda takie pole potrzebuje 16, 9 nasion, a mamy 16 sztuk, czyli już możemy na start sobie napisać 16 razy 9 i potrzebujemy 144 nasion. Wrócimy sobie do gry. Dobra. I mamy po 2000 nasiona marchwi. Ale sprawdzimy, czy w markecie nie ma taniej. Może się okazać, że będą taniej, to lepiej kupować z marketu, tak? Od kogoś, bo ktoś wystawił, żeby się pozbyć, niż kupować z wyspy. Dobra, przeskakujemy sobie na Lymhurst do marketu.
I sprawdzamy
I have lots of
marchwi. <laughs> No, drożej w markecie, jakie cwaniaki. Dobra, nieważne. Bale. I tak. Bali potrzebujemy 240. Można zrobić zlecenie kupna 50 za 50 i 200, 240. Tak, mamy kupione i zawsze możecie wejść sobie w market i zobaczyć, ile zapłaciliśmy. 6891. Przeskakujemy do Excela. Koszty budowy, tu mamy jakie rzeczy i teraz sobie weźmiemy 6891 i to są bale. Wskakujemy do marketu i potrzebujemy kamień nieociosany to jest dobra. Mamy i mamy też również 200 zlecenie kupna, nie wiem. To i tak nam kupi po tańszej cenie. Nie kupi nam po 250, tylko po najtańszej cenie, więc możecie zawsze dać trochę wyższą, jak kupujecie, jeśli potrzebujecie od razu. Dobra, i tu mamy ile? 8800. Przeskakujemy sobie i od razu sobie robimy, że to będzie to, czyli plus 8880. Mamy 15 tysięcy gotówy, czyli można do kosztów dodać od razu to. I do kosztów od razu, żeby się nie bawić, koszty dzienne, bach, to. I tu będzie nam się od razu już koszty dzienne. I to jest tak, 144 nasiona. Wiemy, że 144 te nasiona są, jedna sztuka jest po 2000, czyli od razu nam tutaj doda kwotę 288 tysięcy musimy wydać. Przeskakujemy do gry, idziemy po nasiona, idziemy budować dom, tylko tyle potrzebujemy do zbudowania dom, w sensie farmę, tylko tyle materiały budowlane, tylko tyle potrzebujemy. Więc przeskakujemy. Ci, co się zastanawiali właśnie, ile kosztuje, jak to wygląda, no to już widzicie.
Nice island you got there.
I pamiętajcie, że to jest druga wyspa, to nie jest pierwsza wyspa, tylko druga moja wyspa. Dobra. Już sobie w takim razie wypełnij wszystko. Już mamy zbudowane, wypełnij wszystko. Tylko jak od razu wypełniam wszystko, to od razu dobrze by było marchewki sadzić, więc od razu idziemy po te 144 sztuki marchwi. 144 sztuki marchwi, kup. No i dobra, od razu będziemy sobie sadzić i tak jak mówiłem, my nie będziemy wykorzystywać tutaj skupienia do tego. I mamy w Lymhurście, tak jak wcześniej wspominałem, 10% zwrotu za marchwie. Dobra. Lecimy dalej.
Więc tak to, moi drodzy, wygląda. No nie wiem, czy potrzebujecie tak naprawdę zobaczyć do końca moje rozstawianie, w jaki sposób to wygląda. No wydaje mi się, że nie. No wszystko już wiemy. W Excelu widzieliśmy tak naprawdę, jakie są koszty początkowe, jeśli chcemy zasadzić pierwszego dnia marchwie i zbudować sobie wyspę na poziom szósty. Kosztuje to 27 milionów, już Wam przeskakuję na tamten Excel i już widzicie 27 milionów 303 771. Takie są koszty. Przychody oczywiście następnego dnia chciałem powiedzieć. No pewnie za miesiąc czasu czy za ileś zobaczymy, ile po prostu zarobiliśmy. Przychody, no w sensie, no nie zarobiliśmy, no ile zyskaliśmy i na samym końcu zobaczymy dochody, jak długo będziemy zbierać na te 27 milionów. Pewnie tam będzie większa kwota, będziemy musieli dokupywać oczywiście cały czas nasiona marchwi, tak? Więc zobaczymy, jak to nam wyjdzie, kiedy nam się to zwróci. No dobra, moi drodzy, no z mojej strony na dzień dzisiejszy będzie to wszystko. Jeśli jesteś nowym graczem albo nowym widzem i trafiłeś na ten kanał, zachęcam naprawdę do subskrybowania tego kanału. Zasubskrybuj kanał, ponieważ robię tutaj często eventy. Teraz chcę się również skupić na turniejach. Teraz będzie startował za chwilkę pierwszy turniej. Mam nadzieję, że on się bardzo fajnie przyjmie, że gracze oddadzą fajne PvP. Będę chciał robić również inne turnieje, żeby ludzie też mogli brać udziały. Będę chciał, żeby po prostu również byli sponsorzy, którzy będą chcieli finansować jakąś część tych turniejów, żeby te nagrody były naprawdę dużo wyższe. Sponsor to nie będzie tylko takie, że da kasę i to będzie tyle, tylko również będzie jego nick przedstawiony. Nie wiem, jeśli, nie wiem, streamuje albo ma jakiś kanał na YouTubie również i chciałby, żeby wspomnieć o jego kanale. Dla mnie to nie ma problemu. Ja nie widzę w tym jakiejś większej konkurencji czy czegokolwiek, bo uważam, że fajnie, że inni ludzie również tworzą jakieś tam treści, bo to zwykły gracz może sobie wybierać, co chce oglądać w danym momencie, a nie jest uzależniony tylko od monopolu twórczego, nazwijmy to sobie w taki sposób. Więc jeśli chcesz sponsorować dany turniej, możesz wejść do mnie na Discord, zobaczyć sobie, co tam opisałem i napisać do mnie na priv i na pewno będziesz uwzględniony w filmie turniejowym, że również przekazałeś, że jesteś również sponsorem tego turnieju. No dobra, jeszcze raz z mojej strony wszystko. Życzę Wam oczywiście miłego dnia. Trzymajcie się. Hej!